Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie na naszej kolejnej środowej katechezie. Jak wiadomo, przeżywamy w tej chwili tydzień biblijny, w związku z tym ta dzisiejsza środowa katecheza również poświęcona Pismu Świętemu, poświęcona bardzo konkretnemu tematowi, który wypłynął od Was. Temat, który z pewnością budzi pewien dreszczyk emocji w naszych sercach, ciśnienie troszeczkę szybciej bije. To jest temat oczywiście związany z ostatnią księgą znajdującą się w Piśmie Świętym, a więc Apokalipsą Świętego Jana. Więc w dzisiejszym dniu spróbujemy przyjrzeć się nieco samej księdze, samemu autorowi i jakby spróbujemy odkryć, w jaki sposób należy odczytywać treść tej księgi. Nie będę się oszukiwał, że jest to jedna z trudniejszych ksiąg znajdujących się w całym Piśmie Świętym. Z tego względu, że no właśnie, dochodzi tutaj wiele takich elementów, które mają wpływ na sposób interpretacji, począwszy od języka, skończywszy na historii, skończywszy na symbolach, którymi ta księga się posługuje. Ale no może właśnie po kolei. Pierwsza sprawa to jest tytuł księgi, Apokalipsa. Tak naprawdę słowo to pochodzi z języka greckiego i nazwa samej księgi pochodzi od pierwszego słowa, które znajduje się właśnie w tej księdze. Dosłownie, jakbyście sobie otworzyli Ewangelię, wróć Apokalipsy Świętego Jana, to zostaje tam użyte słowo objawienie. I dosłownie tyle właśnie oznacza to słowo apokalipsa. W języku greckim oznacza objawienie. Czyli tak naprawdę cały nurt apokaliptyki, który też się pojawia w Piśmie Świętym, zwłaszcza w księgach pochodzących mniej więcej z III i II wieku przed Chrystusem w Starym Testamencie, bo ten nurt apokaliptyki również pojawia się w Starym Testamencie i pojawia się on oczywiście w pismach Nowego Testamentu. Znajdziemy elementy apokaliptyki i w Ewangeliach, gdzie sam Chrystus jakby zapowiada te rzeczy dotyczące spraw ostatecznych, ale również znajdziemy je w listach apostolskich, no i oczywiście cała księga Apokalipsy Świętego Jana jest poświęcona właśnie tym rzeczom. Więc tyle na temat, jeżeli chodzi o sam tytuł. Jeżeli chodzi o autora, no tutaj jest sprawa troszeczkę skomplikowana, bo oczywiście my w tradycji chrześcijańskiej przypisujemy autorstwo Apokalipsy Janowi Ewangeliście. Sam autor tej księgi podaje kilkukrotnie swoje imię Jan.
Ale, no właśnie, tutaj teraz zaczyna się to ale. W czym budzą się te wątpliwości? Czy z pewnością jest to Jan Ewangelista, Jan Apostoł, a autor czwartej Ewangelii i autor listów, które również są listami apostolskimi. Pierwsza kwestia, która się pojawia, która jest kwestią problematyczną, to jest różnica języka. Tak jak Ewangelia świętego Jana plus listy apostolskie świętego Jana, jeżeli chodzi o konstrukcję, gramatykę, język, są bardzo podobne, są zbliżone do siebie. Tak w przypadku Ewangelii, tak w przypadku Apokalipsy widać no właśnie tę różnicę. Co więcej, musimy zdać sobie sprawę z tego, że według tradycji została ona spisana na wyspie Patmos, a kierowana jest do kościołów w Azji. Więc tutaj również, no właśnie, ta specyfika, o której jest opis, które pojawiają się te opisy, pewne słownictwo, pewna symbolika, która jest zawarta właśnie w Apokalipsie świętego Jana, no niestety rzutuje, że chyba najprawdopodobniej autorem jest jakiś inny Jan. Oczywiście chrześcijanin, nawrócony Żyd, zaraz dlaczego, że nawrócony Żyd, zaraz o tym powiem, ale widać, że chyba chodzi faktycznie o ucznia Jezusa Chrystusa, który jest chrześcijaninem właśnie w Azji Mniejszej. I teraz, dlaczego nawrócony Żyd? Z tego względu, że w samej Apokalipsie świętego Jana jest około 500 odwołań do tradycji Starego Testamentu, do symbolów Starego Testamentu, do poszczególnych ksiąg, począwszy od Tory, skończywszy na prorokach Starego Testamentu. Więc widać, że nie jest to poganin, który przyjął chrześcijaństwo, tylko że jest to nawrócony Żyd, który faktycznie żył w diasporze. Wiadomo, po roku 70, kiedy Jerozolima zostaje zburzona, Żydzi zostają przez Rzymian wypędzeni i rozpraszają się oni po prostu na cały ówczesny świat, na całe Cesarstwo Rzymskie. Z pewnością tutaj mamy do czynienia właśnie z takim Janem, tak, który jest uczniem Chrystusa, który żyje w diasporze żydowskiej. No ale właśnie, z drugiej strony też niemniej jednak są jakby wnioski, argumenty przypisujące, chociażby pochodzące z tradycji, tak, kiedy spojrzymy na ojców Kościoła, to oni jednak przypisują autorstwo, no właśnie, Janowi Ewangeliście, Janowi Apostołowi. Więc myślę, że sprawa jakby do końca nie jest rozstrzygalna, kto jest autorem, ale co na pewno jesteśmy w stanie zobaczyć, że styl, słownictwo, język, jaki jest użyty w tej księdze, jest zupełnie inny niż w Ewangelii Świętego Jana i w listach apostolskich Świętego Jana. Więc tutaj widać tą diametralną różnicę.
No i teraz, no właśnie, jak jest umiejscowiona księga? Księga powstaje w bardzo konkretnych realiach historycznych. Ona powstaje mniej więcej na przełomie roku 90, 93. To jest ten czas, kiedy umiera cesarz Domicjan i to jest też czas, kiedy właśnie w Azji Mniejszej, która była prowincją rzymską, następuje swoistego rodzaju rozluźnienie praw i przepisów. To jest też czas, kiedy w tym regionie świata następują pewne przywileje dla tej części świata pod tytułem budowy kompleksów świątynnych, w których będzie można oddawać kult cesarzowi, budowa kompleksów sportowych, dosłownie stadionów, które będą też związane z kultem religijnym. Sport to była swoistego rodzaju religia też w tych czasach. W związku z tym tutaj te elementy będą bardzo jasno widoczne w poszczególnych rozdziałach Księgi Apokalipsy Świętego Jana, zwłaszcza w 12, 13 rozdziale, 14, gdzie jest mowa właśnie o owej bestii, o władzy, jaką ta bestia posiada. No i teraz właśnie przechodzimy do jakby najbardziej skomplikowanego elementu, który się pojawia, jeżeli chodzi o całą księgę. To jest kwestia języka, to jest kwestia pewnych symboli, pewnych obrazów, które się pojawiają. Po pierwsze, to co jest widoczne, widać, że język, który jest użyty, jest oczywiście księga zapisana w języku greckim, ale tradycja jakby słowna widać, że pochodzi z Azji Mniejszej. Widać, że ona nie dotyczy właśnie świata helenistycznego, wpływów greckich, z takimi, z jakimi miał do czynienia właśnie Jan Ewangelista, Jan Apostoł. Tutaj widać tak samo pewne odwołania i pewne tradycje symboliczne, tak? Czyli posługiwanie się pewnymi symbolami nie nawiązuje do tradycji właśnie apostolskiej, do tradycji helenistycznej, ale nawiązuje do tradycji właśnie Azji Mniejszej. Dlatego też chociażby wtedy, kiedy pojawiają się te obrazy, opisy aniołów, gdzie mamy do czynienia na przykład z takim pięknym opisem, w którym wykorzystuje się obraz słońca. To nie chodzi o to, że Jan Ewangelista, że Jan, autor Apokalipsy, w tym momencie, no właśnie, dosłownie widzi, że anioł ma twarz słońca, także jego stopy są tak samo rozpromienione słońcem. Ale używając tego symbolu, odwołuje się do tego, że anioł jest istotą pochodzącą od Boga. Wszystko, co pochodziło od słońca, właśnie w tradycji Azji Mniejszej, pochodziło od Boga. W związku z tym tutaj właśnie jest bardzo, bardzo wiele takich elementów, które no właśnie będą jednak nas ukierunkowywały do no jednak tej tradycji związanej z Azją Mniejszą.
Jeżeli chodzi o samą treść, sama treść jest niesamowicie jakby logicznie też tutaj poukładana. Po pierwsze mamy prolog, czyli wprowadzenie, czyli są bardzo konkretni adresaci. Widać, że księga jest skierowana do konkretnych miejscowości, znowuż Azji Mniejszej. Ale również ta księga jest księgą uniwersalną, w związku z tym ona dotyczy tak naprawdę wszystkich uczniów Jezusa Chrystusa. Księga podejmuje się kilku tematów. Pierwsza kwestia to jest księga, w której występuje typowy chrystocentryzm. Czyli mamy do czynienia, że Chrystus jest w centrum. Bardzo mocno podkreśla się w niej to, że Chrystus panuje nad całym stworzeniem. Chrystus jest tym, który stanowi centrum całego wszechświata. Jakby wokół tego będzie jakby kontynuowana cała myśl, która będzie pojawiała się w księdze. Będą oczywiście obrazy, w których będzie pojawiała się kwestia związana z pojawieniem się zła i oczywiście temat w ogóle zła i istnienia zła na świecie. Ten temat jest niesamowicie ważny z tego względu, że czas, kiedy powstaje księga, to jest czas, kiedy chrześcijanie Azji Mniejszej doświadczają ogromnych prześladowań. To jest czas, kiedy naprawdę chrześcijanie w tym regionie świata są permanentnie prześladowani. W związku z tym oni zadają jakby naturalne pytanie: Panie Jezu, gdzie Ty jesteś? Panie Jezu, Ty nie widzisz, że my cierpimy? Panie Jezu, co jest z Tobą? W związku z tym ta księga, Apokalipsa Świętego Jana, jest swoistego rodzaju odpowiedzią, odwołującą się po pierwsze do tego, że Bóg jest źródłem prawdy i dobra, że Chrystus jest władcą i odwołanie się do sprawiedliwego sądu. Że nawet jeżeli za życia człowiek doświadczy tragedii, to niemniej jednak Bóg jest sędzią sprawiedliwym i do tego sądu faktycznie odwołuje się cała księga. Jest również właśnie apokaliptyka, która pojawia się już w Starym Testamencie. Tutaj właśnie widać te zapożyczenia. Widać tą kosmiczną katastrofę, tak? Czyli że całe stworzenie ulegnie pewnej transformacji, zniszczeniu, pewnej powszechnej, globalnej katastrofie, po to, aby mogło się ono odrodzić do nowego życia, po to, aby ono mogło jakby właśnie zaistnieć na nowo. W związku z tym jakby ten temat tutaj no właśnie będzie się właśnie przewijał. I to są teraz, może jakby zbierając się znowuż jakby w jedną całość. Chrystus w centrum wszechświata, powód i przyczyna istnienia zła, katastrofa, która będzie miała miejsce, ta katastrofa kosmiczna, ten obraz tych trąb, jeźdźców, tak? To jest właśnie ten obraz. Obraz zwycięstwa Chrystusa, tak? Że Jezus zwycięża zło i oczywiście obraz dotyczący tego, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, tak? I ten sąd, który będzie się dokonywał nad całym stworzeniem.
I teraz cała księga Apokalipsy Świętego Jana jest, i tu jest bardzo trudna konstrukcja, ja już nie wiem, jak ją najprościej wytłumaczyć, ale Jan, posługując się obrazami z przeszłości, czyli tradycja żydowska plus tradycja Azji Mniejszej, patrząc na wydarzenia, które dzieją się obecnie, czyli widzi historię współczesnych sobie chrześcijan, widzi, co się dzieje z Kościołem Azji Mniejszej, daje odpowiedzi na współczesne pytania za pomocą obrazów, które dotyczą przyszłości. Trudne, wiem. Jeszcze raz. Apokalipsa wykorzystuje obrazy przeszłe i teraźniejsze, tradycji żydowskiej, tradycji Azji Mniejszej, opisując wydarzenia, które dzieją się obecnie, nadając im symboliczne nazwy, poddając im właśnie bardzo konkretne tutaj symbole. Tu naprawdę Apokalipsę trzeba czytać z wszystkimi przypisami, wszystkimi komentarzami. I teraz w globalnym wymiarze są odpowiedzią na to, co przeżywają chrześcijanie tamtych czasów, w tamtym miejscu. To jest odpowiedź dla nich na te wątpliwości, na te rozterki, które się w nich rodziły, ale jednocześnie to jest wizja, która odwołuje się w wersji globalnej, światowej, byśmy nawet mogli powiedzieć całego wszechświata, do tego, co będzie w przyszłości. Czyli do tego, co czeka, no właśnie, wszechświat, łącznie z tym światem, w którym my żyjemy, właśnie na końcu czasu. I teraz, kiedy spojrzymy na samą treść, to widać, że te symbole czy znaki, które pojawiają się, one owszem, występują w pewnej chronologii, ale to jest chronologia, która nie wynika z siebie. Tak, bo mamy na przykład taki obraz, pierw zniszczenia słońca, tak, że zostaje faktycznie posłany anioł, który niszczy część gwiazd i część słońca. Za chwilę będziemy mieli obraz znowuż słońca, które jest, a przed chwilą było zniszczone, które znowuż zostaje zniszczone w inny sposób. A później znowuż w kolejnych rozdziałach pojawia się na przykład obraz niewiasty, która jest obleczona w wieniec z gwiazd, których nie ma, bo przecież one zostały zniszczone, więc te obrazy, które następują po sobie, one są niezależne od siebie. To są obrazy, które mają obrazować pewną rzeczywistość, która niekoniecznie musi być chronologiczna. Tam widać chronologię wydarzeń, Ale dla autora jakby nie jest kwestią tego trzymania się konsekwentnie. Aha, dobra, skoro tam, nie wiem, w 10 czy w 11 rozdziale zniszczyliśmy słońce, to już później ja nic nie mogę mówić, że słońce jest. Nie, to absolutnie nie stanowi problemu, tak? Tutaj dla apokaliptyki świętego Jana. On jakby absolutnie jest wolny od tego. Tutaj nie chodzi o chronologię wynikania, tylko chodzi o to, żeby symbol zaistniał, żeby on był wymowny do końca, żeby można było tą księgę zrozumieć właśnie z perspektywy symbolu. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Tak? Czyli dla niego nie jest ważne to... Apokalipsa nie jest księgą historyczną. To nie jest księga kronikarska. Tak? To jest pewna wizja tego, co musi się stać. A w związku z tym, żeby symbol był pełen, to w związku z tym ten symbol może się pojawić kilkukrotnie. Tak? Czyli Apokalipsa nie jest takim skrzętnym, wiecie, zapisaniem godzina po godzinie, minuta po minucie, co się będzie po kolei działo, tylko on jakby podejmuje się konkretnej treści, na przykład istnienie zła, tak? Przyczyna zła, bitwa baranka ze złem, zwycięstwo baranka, tak? Wolność zła, czy istnienie zła w świecie, tak? Temat z niewiastą. To są jakby konkretne objawienia, które pozwalają nam zrozumieć tą rzeczywistość i one potrzebują wykorzystania tych symboli jakby niezależnie od siebie. Więc tutaj on jakby no cały czas będzie się no właśnie odwoływał do tych samych rzeczy, więc tutaj właśnie nie możemy dosłownie interpretować Apokalipsy. W takim sensie, że to jest pewien układ chronologiczny. Widać tą pewną myśl, tak, że kieruje się, zwraca się do konkretnych kościołów, potem widzimy no właśnie to zaistnienie zła, potem widzimy baranka, który przybywa, ten obraz trąb, tak dalej. Nam się to wydaje, że to jest jeden taki ciąg logicznych wydarzeń, ale no nie należy tego właśnie w taki sposób odczytywać. Te znaki będą miały miejsce, tak, ale one jakby w swojej konstrukcji są wolne od siebie. Tak? One tworzą pewną całość, ale teraz w jakiej kolejności one się będą dokonywały, to absolutnie trzeba jakby no właśnie zostawić sobie tą wolność. Ja naprawdę polecałbym, jeżeli chodzi o interpretowanie właśnie tego tekstu, to co już mówiłem dosłownie kilka chwil temu, naprawdę, naprawdę róbcie to z komentarzem. Bo czytanie takie gołe Apokalipsy Świętego Jana, po prostu sam tekst, tego się nie da przeżyć, bo to jest po prostu zbyt złożone, zbyt skomplikowane. Będziecie mieli więcej pytań niż odpowiedzi.
To jest księga, która potrzebuje bardzo dużo czasu i naprawdę ją się robi dosłownie krok po kroku, myśl po myśli, tak? Zupełnie jeszcze inaczej, ale to już naprawdę dla tylko odważnych, tych, co mają czas i po prostu zawzięcie. Tekst grecki. To jest tak zwany tekst interlinearny Pisma Świętego, czyli tekst w języku greckim, a na dole jest dosłowne tłumaczenie polskie. To jest trudne, to jest skomplikowane, bo trzeba zrozumieć, jak jest język grecki skonstruowany, ale to też jakby daje nam duże pole zrozumienia, o co w poszczególnych zdaniach chodzi. Bo to, co my czytamy dzisiaj w Piśmie Świętym, to jest tekst bardzo literacki. A teraz odwołać się do tego pierwotnego tekstu, to jest zupełnie, zupełnie coś innego. Więc tutaj też dla tych, którzy no mają jakieś takie zacięcie, pragnienie, polecam, ale naprawdę z dużą taką roztropnością, żeby po prostu nie dać się gdzieś w tym wszystkim zwariować, bo jest to treść na pewno skomplikowana. Więc troszeczkę już tak podsumowując, moi kochani, Księga Apokalipsy Świętego Jana jest bardzo piękną księgą. Jest księgą, która także dla nas stanowi pewnego rodzaju odpowiedź na i przyczynę istnienia zła, ale także przede wszystkim bardzo mocno pokazuje, że to Chrystus zwycięża. Tak? I teraz, kiedy znowuż mamy ten czas, który przeżywamy, całą tą epidemię i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że znowuż też są tacy, którzy wykorzystują poszczególne teksty Apokalipsy po to, żeby no właśnie lansować jakąś swoją teologię. Znowuż dużo roztropności. Bądźcie w tym naprawdę roztropni. W słuchaniu takich rzeczy, tak? Bo to są wizje i obrazy, które trzeba interpretować w całości tradycji. Czyli ja po pierwsze <clears throat> muszę spojrzeć na całość księgi, jaką jest Apokalipsa Świętego Jana. Potem muszę zrozumieć symbole właśnie tradycji Azji Mniejszej, a potem, no tak jak powiedziałem, w tej niekoniecznie super długiej księdze, ona nie jest jakoś super obszerna, znajduje się około 500 odwołań do tradycji, symboli, które są w Starym Testamencie. No to wiecie, to jest taki bagaż, żeby teraz zinterpretować jeden fragment, to naprawdę sobie trzeba dać do tego czasu. Jeżeli teraz ktoś wyrywa coś z kontekstu, w ogóle się nad tym nie zastanawiając, no to jest, wiecie, no to już jest sytuacja, która no zakrawa na, ojej, no tak z całym szacunkiem dla nich, ale no trochę jak tacy Jehowi, nie? Wyrwać jedno zdanie z kontekstu i na nim budować całą swoją teologię. No to jest bardzo niepoprawne. To jest bardzo niepoprawne i bardzo niebezpieczne.
Bo można właśnie źle zinterpretować ten tekst, a wtedy no, z tego można wyciągać takie wnioski, że uff, naprawdę może być bardzo źle. Więc tutaj do tej księgi naprawdę zostawiam was z taką, no właśnie, takim niedosytem, żeby teraz w tą księgę wejść, sobie poświęcić czas, ale tak jak powiedziałem, komentarz, komentarz, komentarz. Tak, nie jakaś tam książeczka, nie kogoś tam wizjonera, wizjonerki, nie? Matka Boża powiedziała, czy coś, tylko komentarz taki teologiczny, biblijny, komentarz, który jest taki mocno zawzięty na historię, tradycję, na słownictwo. To jest punkt wyjścia. Bo dopiero kiedy macie tą bazę, wtedy jesteście w stanie jakby odczytywać właśnie, co się pojawia gdzieś tam w wizjach, w objawieniach prywatnych, w jakichś wszystkich innych rzeczach. Tak? Bo to jest to, że my często próbujemy też interpretować współczesne znaki czasu, ale właśnie bez rozumienia tej bazy, jaką jest chociażby Pismo Święte. Więc życzę dobrej lektury, wytrwałości dalej na czas tego tygodnia biblijnego. Oby jak najwięcej dla Was z tego właśnie było. Zaczerpnijcie z tej mądrości, jaką daje Pismo Święte. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani. Zostańcie z Bogiem.